Ech, myślę, że za jakąś godzinę lub dwie będę na miejscu. A można chociaż wiedzieć, co tak pan to długo zajmuje? Chcesz odpowiedzi, Gersz, to pytaj się na to. Jak już zbierałem się do lotu, dostałem od ich przedstawicieli wiadomość, że mam się stawić na szczycie a propos tego kryzysu w Rosji. Podejrzewam, że to była zwykła strata czasu. No a jak myślisz, żołnierzu? Pilnujcie tamtego miejsca, niedługo tam dotrę. Dobrze, panie generale. To jest jakaś kpina. Niby o co znowu chodzi? NATO zaprosiło generała na szczyt w sprawie tego rosyjskiego kurwidołka. No to sobie staruszek długo nie pożył. Nie martw się, generał właśnie do mnie dzwonił z informacją, że za jakąś godzinę do nas przyleci. Dobra, nic nie mówiłam. A to NATO to w ogóle daje wam coś, czy ten wasz generał po prostu chodzi tam posłuchać pierdolenia i wychodzi? Zgadnij. Dobra, nie było pytania. No elo pojeby, jak u was nastroje? Póki co żadne z nas jeszcze nie dostało zajoba w przeciwieństwie do ciebie. To żaden zajob, to po prostu mój styl życia, hehe. Ten twój dobry nastrój jest jakoś dziwnie podejrzany. No właśnie, gdzie Ming? No cóż, najpierw dwie wiadomości, sami zdecydujcie, która jest dobra, a która zła. Pierwsza jest taka, że nie powstrzymaliśmy Salomona, a sam mi kopnął w kalendarz. No a ta dobra wiadomość, to właśnie była dobra wiadomość. Ej, to nie fair, sami mieliśmy stwierdzić, która jest dobra, a która zła. Bo zła jest taka, że znalazłem ziomaletta i raczej nie jest on w dobrym nastroju. Adam, a jednak nic ci się nie stało, dzięki Bogu. Daruj sobie, Adrian, przyszedłem tu tylko po to, żeby zwrócić cię do rozpadliny dusz. Co, nawet nie pozwolisz mi niczego wytłumaczyć? Wytłumaczyć, miałeś na to całe pół roku. A co to za matoły tam na górze siedzą? Młoda, możesz się nie wtrącać, jak rodzina rozmawia? O nie, tylko nie wy. Zgadza się Gersz, wróciliśmy się na tobie zemścić, ty mała żmijo. Po moim trupie, frajerzy.
This is a call to arms as we gather the pack beneath the sky. No ending in sight. This is our time. Come join the fight. We'll burn down the night. Divided, it's an impossible cause. Together we become an invincible force. There's a flame about to ignite. They will never take us alive. Loyal to the core. Got each other's back. Forevermore. And we prepare for war. Hear us howl at the pale moon in the sky. Baring our teeth, blood in our eyes. Kill to survive. We begin the hunt. Divided, we can beat a dead horse. United, we become an indestructible.
Mówiłam, że nic z tego nie będzie, martwiaku. Jesteś tego pewna? Ale ja? Przecież wpadłeś do wody. Taki mały prezent od szatana, klonowanie. A teraz gin, szmato.
Loyal to the core. Got each other's back. Forevermore.
Teraz możemy pogadać. A niby o czym chcesz rozmawiać? O tym, jak przez ciebie Karolina przez pół roku przebywała w niebie? Posłuchaj, mi też było przykro z tego powodu. Chciałem tylko nadrobić stracony czas, a w pewnym momencie czas przestał się liczyć. I to jest twoje wytłumaczenie? Spróbuj postawić się w mojej sytuacji. Niby jak ty byś to rozegrał? No na pewno nie nadużywałbym cierpliwości jebanego anioła czeluści. Zresztą, to jedna kwestia, ale czemu w ogóle mi nie powiedziałeś o tym, kim tak naprawdę jesteśmy? Myślisz, że to takie proste powiedzieć? No siema Adam, wiedziałeś, że jesteśmy półaniołami? Sam byłem w mocnym szoku, gdy się dowiedziałem, kim był nasz ojciec.
Stary, rozumiem, że jesteś załamany tym wszystkim, ale życie nie jest takie proste, jak ci się zdaje. Przez całe te 2 lata mogłeś mi o tym powiedzieć. I tym samym stracilibyśmy te wszystkie wspomnienia sprzed ostatnich 2 lat. I tak cokolwiek nie powiem, nie zwróci ci dni opłakiwania Karoliny, więc mogę chyba tylko powiedzieć przepraszam za wszystkie krzywdy, jakie cię spotkały z mojej winy. Cóż, może faktycznie przesadziłem. Po prostu byłem wkurwiony porażką i, gdy to usłyszałem, coś we mnie pękło. Wiem, to był zły moment, by ci o tym powiedzieć. Przynajmniej mi o tym powiedziałeś, to jest najważniejsze. Czyli mamy rozumieć, że się pogodziliście? No, powiedzmy, że tak. Ej no zjeby, wyłaźcie z tej wody, ani mi się śni, ta woda jest zajebista. No kurwa serio? O jaka fajna ryba, tylko co to za kol, a moja dupa. A. A. Czy mogę wiedzieć, czemu tutaj przybywacie? Mam rozumieć, że wykonaliście swoje zadanie? Niestety nie uda nam się, było ich za dużo. Że co proszę, anielski chór nie jest dla was problemem, ale już 6 ludzi to dla was za dużo? Było ich 8. No i co z tego? Wygląda na to, że plotki były prawdziwe. Najpierw próbujecie sprzeciwić się moim rozkazom, ale gdy Karbon was przyłapał, postanowiliście zmienić strony i do tego momentu udawaliście, że mieliście cokolwiek ze mną wspólnego. Co, my nigdy byśmy pana nie zdradzili. Gdyby tak było, bez problemu pokonalibyście Worms, a tak musicie ponieść konsekwencje swoich czynów.
Rolling like a thunder, fuck a green light night, drinking life with a something in love. Get it up, bring it down. I know it ain't over till I hit the ground. Train, chain, hell, ride, nothing like a homicide. Looking to the sky above.
Oho, czyżby ktoś tu robił porządki? Ciężko mi to przyznać, ale miałeś rację co do tej dwójki Karbona. Czyżbyś pierwszy raz od dawna mnie za coś pochwalił, czy może się tylko przesłyszałem? Rozumiem, że pochwały ci nie wystarczą? Ależ spokojnie, do szczęścia potrzebuję tylko dwóch rzeczy. Co to niby takiego? Po pierwsze, chcę zająć się Metatronem, ten zjeb musi w końcu zostać zlikwidowany. Niech będzie, jaka jest ta druga rzecz? Chcę z powrotem dostać mój zajebisty głos. Oddam ci go, jak załatwisz zarówno tego archanioła, jak i resztę Worms. Mam gdzieś jak to zrobisz, możesz rozjebać nawet całe drzewo genealogiczne rodziny Gersz, byleby tych dwóch smarkaczy mi nie przeszkadzało w moim planie. Czy to jest jasne? Jak księżyc wnowił wasza ciemność. No to na co czekasz, zapierdalaj.
Face out of place, just outside the human race, keep it in the public.
Style up, bring it down. Take they all hate me when I do.
No proszę, cała drużyna w komplecie, jak nastroje? Wiem jedno, przez następny tydzień z pewnością nie usiądę na dupie. Sam jesteś sobie winien, żeś popłynął do tamtego gówna, jakbyś nie wiedział, że to jebany Diodon Holocanthus. A ty niby skąd to wiesz? Wolę o tym nie wspominać. Czyżby coś było na rzeczy?
Adrian Gersh i Karolina Majne, wasz czas na ziemi dobiegł końca. Załatwimy to polubownie, czy chcecie skończyć jak ten głupiec Siergiej Lenzow?
A jak on skończył? Obejdzie się bez przemocy, prawda, Adrian? Tak, wrócimy dobrowolnie do rozpadliny. Jeśli to ma być nasz koniec, to niech tak będzie. Adam, mam nadzieję, że dacie sobie radę bez nas. Jasne, jak nie my, to kto inny? Heh, racja. To była długa przeprawa, żegnaj bracie. Trzymajcie się tam, będziemy tęsknić za wami. My też będziemy, Karolina.
Podjęliście słuszną decyzję. Postarajcie się o to, bym nie musiał wracać na tą planetę. Powinni ją nazwać Piach, tylko to się tutaj znajduje.
Będzie mi ciebie brakować, bracie. Może mi ktoś powiedzieć, co tu się odkurwiło? Dobre pytanie. Czemu Adrian z Karoliną bez żadnego sprzeciwu poszli z tym pajacem? No właśnie, masz coś na swoje wytłumaczenie? Frost, zaczynasz przesadzać. Nie, Karolino, ma rację. Należy się wam słowo wyjaśnienia.